Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień i witam Was serdecznie i pozdrawiam. A co robię? Pakuję dyski od Huberta. Dzięki, Hubert, jeszcze raz za takie dwie zacne paczki z dyskami, czyli pakuję dyski od Huberta. Wszystko dzisiaj układam z powrotem w kartonach, ważę dokładnie i wysyłam to, żeby kurier w przyszłym tygodniu mi tą paczuszki odebrał i wysyłamy to do Elektropaki. Tu już jest bez kartona, już jest starowane 29 kg 765 gramów. Ponad 29 kg jest samych tutaj w tym kartonie. Jest ciężki, poukładane tak jak się da. I tak się teraz prezentuje pierwszy karton. Dzięki jeszcze raz, Hubert, pozdrawiam Ciebie serdecznie. I co? A, jeszcze coś chciałem powiedzieć, bo za chwilę będziemy się pewnie widzieć przy drugim kartonie, ale to za chwilę. Pozdrawiam takiego użytkownika, który mnie ogląda. On ma na imię Jacek Szmelter. Pozdrawiam Ciebie. Napisał taki komentarz pod chyba filmem, który był tam z Lidromatu, ten voucher, paragon na zakupy, mniejsza z tym. Napisał: nie róbcie z siebie bezmózgich małp. Nie wiem, o co ci chodziło. Czyli to się tyczyło do wszystkich, którzy zbierają te plastiki, aluminium i inne rzeczy do butelkomatu tak zwanego, ja mówię automat, jak tak wiecie, o co chodzi, w Lidrze, Lidl, że mamy nie robić z siebie bezmózgich małp. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem. Więc jestem ciekawy, o co ci chodzi. Z czym masz tak zwany problem, o co ci chodzi, po co, czemu i dlaczego tak napisałeś. Nie wiem. Ale nie mój w tym problem. Więc nie wiem, jak jesteś, to napisz pod tym filmikiem, o co ci dokładnie chodzi. Bezmózgich małp, bo nie wiem. Pozdrawiam Was serdecznie i za chwilkę się widzimy przy drugiej paczuszce. A tu jeszcze wgląd 29 765 ta paczka. Ona już jest starowana. I super. I widzimy się za chwilkę przy krótkim cięciu.
No i tu jestem już przy kolejnej paczce. Paczka waży 21 kg 720, czyli w tej paczce mam 21 kg ponad. Super, ja tam się cieszę, że ktoś wysłał, a mógł to sprzedać sam, tak? Ale super, ja się cieszę, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, że ktoś naprawdę zrobił taką paczkę, taką zacną, aż dwie paczki i jeszcze wysłał i super. Wychodzi na to, że jak dobrze liczę, nie wiem, czy dobrze policzyłem, wychodzi 51 kilo, 51 kilogramów chyba wychodzi ta cała paczka, dwie paczki razem sumowane, 51 kilo. Więc super. Dziękuję Ci, napisałeś mi na prywatnie, na co mam sobie to przeznaczyć, te pieniążki, wiem. I tą decyzję zostawiam do Ciebie i do mnie i pozdrawiam Ciebie. I co sądzicie o tych 50 kg ponad paczkach? Super, ja się cieszę. Dzisiaj wszystko ten i zamawiam kuriera na przyszły tydzień. I co? Lecimy z temacikiem. Do następnego, koleżanko i kolego. Jak się uda, zostaw suba. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja jestem strasznie zadowolony.